Siemanko widzowie, w tym odcinku kupujemy takie oto cacko, takiego postanowiłem Canisa Kalahari kupić. Jak go zobaczyłem, to postanowiłem, muszę go mieć, no bo jeszcze go nie mam w garażu. Przechodzimy do tuningu, pancerz z hamulcami zamontowałem, teraz czas na zderzaki. No i zamontuję te, bo te wyglądają, jakby założył okulary. A tutaj już mniej są aż tak widoczne te okulary, także te drugie czarne matowe orurowanie znajdzie swoje miejsce w tym samochodzie. Jeżeli chodzi o tył, no to mamy tylko jeden wybór i ten jeden wybór oczywiście montujemy. Wydechy, no tutaj też jeden wydech. A gdzie on się znajduje, ten nasz fabryczny? Z boku. No niech będzie z tyłu prosty wydech. Nawet ma maskę. Aha, no to dobra, <laughs> dobrze, zamontujemy tylko zapasowe. Progi również tylko jeden wybór. I nie dość, że tylko jeden wybór, to jeszcze bardzo długie nazwy. Wyjechaliśmy już z klubu, samochód prezentuje się w ten oto sposób, dużo się nie zmieniło, ale wizualizację chyba ocenię na plus, ze względu na to, że on jednak w jakiś sposób się wyróżnia. Rzadko spotykany samochód, moim zdaniem, przez boty w ogóle chyba nieużywany. Może w jakiejś konkretnej misji on był wykorzystywany. Możliwość tuningowania w tym samochodzie kompletny minus. No, zmieniliśmy jedynie wydech, progi, maskę, z tych wizualnych oczywiście rzeczy, szyby, no to szyby to chyba wszędzie, no i przedni i tylni zderzak. Zatem zobaczmy, czy ten samochód cokolwiek potrafi. Pierwszy test, no to czy on potrafi wchodzić w zakręty? Oj, trudno nim. On ma jakąś taką słabą sterowność. Jeżeli chodzi o te zakręty, to ja tutaj minusik dam, bo no jest to samochód ociężały niestety i to bardzo dobrze, bardzo czuć. Przyczepność tego samochodu. Przyczepność tutaj będzie na plusik. Próbuję manewrować, nim nie wpadam w poślizg. No też oczywiście biorę pod uwagę, że on jest dosyć szybki, dlatego tą przyczepność jednak utrzymuję. Przechodzimy do skoku. Ja nie wiem, czy on w ogóle wyskoczy, bo taką ma wolną tą prędkość, że się obawiam, że się nie uda. I dobrze się obawiałem. Minusik co do skoków. Próbowałem nim podsterować w powietrzu, ale wydaje mi się, że nawet tej sterowności nie miałem. Standardowo walniemy sobie na przykład czołówkę z botem, może i drugą, albo w bota. Najlepiej to by było w jakiś słup, ale spróbujemy w mur. No i jeżeli chodzi o wytrzymałość, no maska no jeszcze nie odpadła, a mieliśmy jedną czołową Jedno czołowe zderzenie, wjechaliśmy w jednego bota oraz wjechaliśmy w mur, także tutaj wytrzymałość ocenię na plus, no bo nawet drzwi nie wystają. Zobaczmy jego prędkość, przyspieszenie również 3, 2, 1. Ruszamy. Ja mogę zaznaczyć oczywiście na wstępie, że ta prędkość jest na minus, przepraszam, przyspieszenie, bo co do prędkości to jeszcze nie mamy wyniku. Natomiast już jak się sami domyślacie, to nie będzie to pozytywna ocena. No niestety, ale w tym samochodzie czuć to prędkość już tak zwanym gołym okiem widać, jak on jedzie. O. Wynik 24,02. O matko. O matko. Mocny, kompletny minus. Nie wiem, widzowie, czy to nie najgorszy wynik w historii mojego kanału. Może drugi albo pierwszy. Na pewno top 2, kurczę. Na pewno top 2. Hamowanie? Hamowanie ma dobre. Tutaj plusik mu damy, ale no czego mamy oczekiwać, skoro prędkość tak słabo wypadło na to hamowanie? No, wypada, żeby było dobre i no, na szczęście ono jest dobre. Także przejdźmy do oceny ogólnej. Wizualizację oceniłem na plus. No, rzadko spotykany taki design. Możliwość tuningowania minus. Powchodzić w nim zakręty się nie da. Przyczepność ma dobro, poskakać się nie da. Wytrzymałość oceniona tutaj na plus, przyspieszenie oraz prędkość minus. Hamowanie plus. Za Canisa Kalahari zapłaciłem 40 tysięcy. Bardzo mało, to jest bardzo dobra cena, rozsądna cena jak na taki właśnie samochód jak ten. Zakupiłem go w tym tygodniu dostępnego w klubie samochodowym. A moja ocena ogólna tego samochodu to jest mocne 4 na 10. Rozmyślałem nad oceną 3, ale postanowiłem, że nie będę taki. Ten design jeszcze ma, przyczepność również ma. Oczywiście na moją ocenę wpłynęła również cena tego samochodu, bo naprawdę mało za niego zapłaciłem, 40 tysięcy, to wydaje mi się, że każdy potrafi zarobić w GTA. Może nie każdy ma, ale większość z was na pewno ma i stać was na taki samochód. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka w górę, zostawcie subika, aby być na bieżąco z nowymi materiałami na moim kanale, a my widzimy się już w przyszłym tygodniu w kolejnym odcinku z serii KUPUJĘ WSZYSTKIE AUTA W GTA Online. Na razie trzymajcie się, cześć i życzę wam miłego weekendu.